W tym filmie trzech moich kolegów będzie starało się powstrzymać mnie przed przejściem Minecrafta. Jednak nie wiedzą oni o tym, że mogę przenikać przez ściany. Jeśli zginę choć raz, zanim zabiję smoka, to oczywiście przegrywam. Czekajcie, bo chciałem wam jeszcze opowiedzieć o sponsorze dzisiejszego filmu, czyli G X C. Jest to platforma dla graczy oraz twórców gier. Znajdziecie na niej tysiące nowych produkcji za darmo. Aby w nie zagrać, nie musicie nic pobierać, ponieważ gry uruchamiają się praktycznie natychmiast. Wszystko jest dostępne tylko i wyłącznie przez Operę G X, czyli jedyną na świecie przeglądarkę stworzoną specjalnie dla graczy. Teraz chciałem pokazać przykładowe gierki, które znajdziecie na platformie. Line Off. Jest to bardzo minimalistyczna produkcja, a wszystko polega na tym, aby zbierać dust. Za niego otrzymujemy punkty. Jednak musimy uważać na poruszające się linie. Z czasem stają się one coraz szybsze. Gdy nie uda nam się nad nimi przeskoczyć, to oczywiście giniemy. Szczerze, jest to perfekcyjna gra na krótką rywalizację z kolegą. Kolejna produkcja to Troubleshooters. Jest ona strasznie rozbudowana i opiera się głównie na oczyszczaniu planet z potworów. Są różnego rodzaju boosty, wiele poziomów, a nawet bossy. Najlepsze jest to, że możecie grać w nią razem ze swoim kolegą na jednym komputerze. Kolejna gra to Super Raft Boat. Polega ona na tym, że płyniemy sobie na łódce, a dookoła nas latają jakieś ryby, mewy, rekiny, skały. Naprawdę jest tego sporo. Musimy w nie strzelać, a dodatkowo rozbudować w tym samym czasie naszą tratwę. Po co? Otóż niektóre rzeczy mogą ją zniszczyć. Najlepsze jest to, że co jakiś czas pojawia się taka oto buteleczka. Pozwala ona nam wybrać jedno z trzech ulepszeń. Na przykład dodatkowe życie, zwolnienie przeciwników i wiele, wiele więcej. Także wbijajcie w opis lub przypięty komentarz, pobierajcie Operę G X i grajcie.
Koza.
Koza? Ej, bez kitu.
Gdzie jest koza?
No.
Koza.
Ej, panowie jest, ale...
Ucieka, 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 ucieka!
Biegnie, biegnie, biegnie!
Nie! Każdy manhunt zaczyna się tak samo. Ktoś się zaczyna
Dawaj,
Weźmy ten.
drzeć,
dawaj, dawaj,
Dobra.
ktoś ucieka.
dawaj.
To jest lód, to jest lód. Można hitnąć kogoś i poleci wtedy daleko. Kapi, hituje się. Teraz, jeszcze raz hituję.
Dostał!
Nice.
Sorry, sorry, sorry. Dawaj, dawaj, prosto, prosto.
Dostał! Ja mam słaby movement.
Zarąbiście, super, boostujemy się fajnie.
No, zabijcie mnie zaraz, no. Dzięki.
Ile masz H P, ile masz H P, Kapi?
Trzy.
Ale to nie, to już nie.
Nie!
Biegnie, biegnie! Dawaj, dawaj, go, topik.
Ja mam pół H P.
Hitnąłem go.
Dobrze, dobrze.
Uuu.
Kryta, kryta dałem.
O, super, crit. Z zeskakuję. Ale pokrzam.
Dobra, dobra, ej, on jest uwięziony! Co?
Zniknął, zniknął, zniknął!
Przez, przeszedł przez kratkę, przeszedł przez kratkę, tam na dole jest.
Jest, jest ten, jest na dole, na dole jest. Dobra, trzeba wy wyjść stąd.
Co, się teleportuje czy co?
Yy...
Ale jak wy mnie za-, nie zauważyliście? Jak wy mnie nie zauważyliście?
Chłopie, widziałem twój nickname przy ścianę.
Ja, ale jak wy mnie w ogóle nie zauważyliście? Wy w złą stronę poszliście?
Nie, troluję, troluję, spokojnie.
Jak tam złą stronę? Przecież on tam był jego nick tam.
Wy w złą stronę poszliście, panowie.
To... Troluję, troluję, nie daj się zrobić.
Troluję, jeju, topik, co ty.
Ale jak mam...
Manipulacja, manipulacja.
No ale wiem, ale jak, jak mamy przejść ten...
Widać, ma... Widać, kto jest impostorem w tym manhuncie.
Jak mamy przejść przez ścianę niby?
Ja nie przeszedłem przez żadną ścianę. Ja tego.
Mhm.
Yy...
On tego.
To twój nickname przez, przez co przeszedł?
No, wy mnie nie zauważyliście po prostu, wy jesteście tu headami.
On po prostu kucnął i w kobla nacisnął myszką.
<laughs> Tak się da w Minecrafcie.
No, no, no.
<laughs> Wsi- no, wsi- wsiadł do kobla.
Moi łowcy znajdowali się w jaskini, dlatego wykorzystałem to i zebrałem jedzenie. Niestety chwilę później nieśmieszny powiedział takie słowa.
Dobra, idę na niego.
Musiałem się streszczać, więc wykopałem pierwsze żelazo. Przypaliłem je, po czym skraftowałem kilof. Dzięki niemu pozyskałem diaksy, zrobiłem siekierkę i znów zabrałem się za kopanie. Szukając kolejnych diamentów, spotkałem nieśmiesznego.
O, zejście Na dół. Podoba mi się to.
Ale beka, odkryłem spawner pająków, ale ogólnie to...
No. Co tu się dzieje?
Nie wiem, odkryłem spawn... Na mnie jest dexsi!
Nara! <laughs> Dzięki za tarczę!
Da, dałem mu, dałem, dałem mu hita, dałem mu hita jak coś.
Fajnie wiedzieć, że wy tu gdzieś jesteście w takim razie. Ty, ale ta umiejętność wkurza.
No ogólnie, ogólnie przez ściany przechodzi. Ogólnie przez ściany przechodzi. Losowo może włączyć spektatora, bo nagle mnie hitnął, potem zniknął i potem znowu się pojawił tylko lekko obok mnie.
Elo!
O!
No mówię.
<laughs>
Ja pierdzielę! Zawał!
I on nas widzi przez ściany, tak?
O!
No tak, no ma spektatora po prostu.
Och!
Elo, Utopik!
Zawał serca dostałem. Ja pierdzielę, nie mogę! Taki był zawał serca, naprawdę. To może oddalę się od tamtego miejsca, wiecie co?
Najlepiej jakbyś przyszedł do nas, wiesz? <laughs> Bo ogólnie kopalnie są dla niego mega O P, nie? Chodź tu, patrz, chodź!
Ej, to, ej, to wy jesteście tu, gdzie, tu, gdzie ja, wy jesteście tu, gdzie ja.
Stary, my to zrobimy...
Nie, to ty jesteś tu, gdzie my?
A, a.
No właśnie. <laughs> Dobra, robię nam dwie tarcze jak coś.
Dobra. Żeliwo, żeliwo trzeba zbierać.
Żeliwo.
Chodź, dam ci tarczę, bo jak on się do nas tepnie, to wiesz.
Nie tepnij się, gościu, ja jestem niezniszczalny teraz.
Oh my gosh. E, trzymaj kapiło uszu.
Ło, masz jabłko?
Nie, nie.
Jabłko?
No jabłko, jabłko, potrzebne mi jabłko.
Nie mam jabłka. Mam dwa złota.
Nawet kilka jabłek.
Czyli masz dużo złota pewnie, Utopik, nie?
Nie, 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 to nie takie.
Nie. Z jabłek, stary, robimy jabłecznicę.
Jabłecznik.
<laughs> Jabłecznik właśnie, jabłecznik. Podobne do jabłecznicy to jest.
To jest jabłecznica.
No.
Nie jest to jabłecznica?
On bejtuje przecież, nie ma jakiejś jak jabłecznica. Chyba że jest.
Jak nie, dexsi?
Jakie nie wiem, co to jest jabłecznica?
Bejtuj. Ej, ten ma hot stuff, hot stuff, hot stuff.
Idzie, idzie do zero. I trzeba pędzić już.
Znaczy, wiecie, ja, ja, te, ja też już tam robię portal, to na chillku. Chyba że my idziemy jego portalem, a raczej swoim.
Albo baita zrobił. Też jest taka opcja.
Na sto procent zbejtowało.
No, chyba właśnie was zbejtowałem. sto procent.
O.
We need to go deeper.
Dobra, to ja też idę.
<gasps>
Chodź do nieśmiesznego.
Ale to jest...
Nie, nie, bo ja nie mam, ja nie mam.
Chodź, chodź niżej, chodź niżej, chodź niżej.
Wiecie, jak fajnie się podróżuje? Wiecie, jak fajnie się podróżuje w
Jeszcze raz?
Gdzie ty jesteś?
ogóle?
Chodź niżej.
Kozacko się podróżuje.
A, okej, okej.
Wylej wodę.
Okay. Git. A, no tak, bo ten se latasz, no tak, zapomniałem.
Są też czasem minusy podróżowania. Ale to czasem.
Okej, okej. Dobra, to miecz, miecze sobie zróbmy, nie? Chyba najbardziej.
No nie... Nie mogę, no. To trochę ułatwia.
Ej, chłopaki, chłopaki, macie je, jakieś jedzenie?
Ale też utrudnia.
Macie jedzenie?
Nie.
A macie, macie beda?
Co wy macie?
Macie beda, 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 beda?
Ja mam, yy, nie mam. No dobra, ja raz się żyję. Mam, mam dwa wełny tylko, jak ktoś ma jedno to.
Dwa wełny. Oj, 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 oj.
Chyba pełny.
Oj.
No to fajnie.
<laughs> Dostaliście kiedyś takiego respa?
Fajnie. Nie. Ej, chłopaki, patrzcie co mam. Chodźcie, chodźcie.
Wow.
Widzisz, widzisz to?
Wow. No. Dobra.
Forteca!
Widzę go, widzę go!
O!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tu.
Widzę, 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 widzę.
Nie wybejtujecie.
A tu, tu, tu. Dobra, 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 idę.
O, on, on serio myśli, że my nie wiemy.
Widzę Dexiego, widzę Dexiego jak coś.
Ja też.
On jest kocie, on, bo on tam przeszedł.
Bie- biegnę, biegnę.
Siema.
Dobra, tepnął się chyba.
Oła, oła.
Wytyfy? Czy to jest... A, wy to lutowaliście, to nieźle. Ja się nie chcę z wami bić.
Nie, my tego nie lutowaliśmy.
Teraz to takie gówno tam.
Chodź za siebie! <laughs>
Na górę wchodzi, na górę wchodzi. Wyszedł, wyszedł, wyszedł.
No nie, ja go chciałem zabić!
Bije!
Dawaj, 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 dawaj. Czyli jedzenia nie ma, jedzenia może nie mieć. A nie, guzie! Nie, goni mnie!
Ja mam grzyba, ja mam grzyba, ja mam grzyba, chodźcie.
Dobra, i gdzie teraz? On przeszedł do góry.
Tu jest na dole. Przeszedł. On, on jest w ścianie, co, co się dzieje?
A nie, na dole jest, na dole. No bo on może przenikać przecież.
Na górę wszedł, na górę fortecy tutaj.
Jakiej fortecy? A, tutaj?
Tutaj.
Dobra, dobra, idę, idę, idę.
Gonię go, jestem ciągle za nim.
Elo? Elo?
Elo, elo! Dawaj, dawaj, dawaj go!
Uderzy go szkielet. A jednak, kurde, nie uderzy.
O!
Śmieszny!
Ej, jest, uderzyłem go! Wyrzuciłem miecz, ale jestem dy... Dobra, szkielet, szkielet, on mnie zabije.
Nie. Gonię go.
Nie.
Umrę, umrę! Ka y, umieram, utopik. Mam pół serca, pół serca mam.
Nie możesz.
What?
Dobra, mam dwa serca, już chill, już chill.
Wiesz? Dasz radę, dasz radę. W lewo, w lewo. Do góry, do góry.
Bij go! Dostał kryta!
Co?
Nice, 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 dawaj, dawaj, dawaj!
Dostał, dostał! Ma zero, ma zero!
Super, ja jestem za nim, jestem za nim, jestem za nim.
Musi mieć zero.
Zablokował, zablokował. Ale dobra, górą, górą.
Idę górą.
Pokrzam.
Nie ma go! Gdzie on?
Zniknął, przeszedł przez ścianę, przez ścianę, przez ścianę. Na, albo na górze jest.
Kurde.
Jo!
O!
O.
Dawaj, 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 wchodzimy do niego.
Widzę go, widzę go!
O! Zapomniałem, że
Gdzie,
Jak ty?
nie...
gdzie? Idę, idę, idę do ciebie.
Spadł na dół.
Jesteśmy za tobą prawie, Kapi. O kurcze.
Jest w fortecy znowu, ale nie będzie. Jezu, i te odgłosy w neterze.
Nie wiem gdzie jest, ale wiem, że kończą mi się zupy. Traduję się w ogóle.
Bez kitu.
Ze cwaniaczek.
Cześć, Dexsi!
Ej! Myślałem, że to... Nie ty mnie walnąłeś.
Eee, no, no nie, no, no telepo tego tam, na.
Pigliny mnie biją, pomóż, Kapi.
No to się zamuruj. Ja chłopie go gonię.
Prawej, po prawej, prawo, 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 się prawo.
Ej, ej.
Mm, nie mam nic.
Nie był tu prawo, widziałem jego nick tutaj. Chyba, że, chyba, że on przejdzie przez nas. Śmieszny tu jest koło nas. Plecy.
Jest! Jest!
Jest! Dostał!
Goń go!
Dostał!
Uważaj na lawę.
O!
Zniknął, zniknął!
Jezu, ten plugin czasem działa, czasem nie, on się tak buguje.
W którym miejscu jest?
No.
No zaraz nie wiemy, nie wiemy.
Dobra, dobra, dobra. Ja próbuję go zlokalizować.
Ja.
Dobra, daleko chyba jest.
Też tak mi się wydaje, bo... Tak.
O, perły z tradowania wyszły, dzięki.
Nieprawda.
Prawda.
I to Ice Bucket Challenge.
Czy naprawdę myślałeś, że cię nie widzę? Nie wiem, kto to był. Utopik!
Nie masz szans. Let's go!
Nie! Nie!
Jezu, myślałem, że to kapi.
Hej, Damian!
Eee!
Dostał!
Gdzie on był? Gdzie on jest? Gdzie jest?
Gonię go!
Gdzie jest?
Nie, nie! Fuck!
Let's go, let's go! Panowie, no wy pojedynkę nie możecie na mnie.
Nie, um... Dobra.
Serio zginąłeś? O, dobra, dobra, dobra.
Na samym środku, dosłownie we mnie wylałeś lawę.
Let's go! Trójka, czekaj! Ja właśnie zabiłem trójkę. Czy ja właśnie mam teraz chiller, chillerskie zdobywanie perełek? Fu, mm, blaze rodów? Przez następne dwadzieścia minut za dużo się nie działo. Moi łowcy zbierali itemki. Ja natomiast pozyskałem blaze rody, zabiłem endermany, sfarmiłem trochę jedzonka i znalazłem bastion.
Dobra, ile potrzebujemy żelaza? czterdzieści osiem, siedemdziesiąt dwa plus jakiś mieczyk i tak dalej. siedemdziesiąt dwa dodać plus minus, załóżmy dziesięć, czyli jakieś osiemdziesiąt dwa żelaza potrzebujemy sfarmić.
Ło kurde, co jest?
Ała, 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 ała.
Co to jest za osiągnięcie?
Pewnie jest w tym yy, Bastionie i zabił Bruta, nie wiem.
Bastionie? Może tak być. Ale żelazo tutaj jest dużo. Nie, sfarmijmy kapi. Ja już wam mówię, ile mam, ale dużo już mam. W sensie tak z dwadzieścia może. Już mam dwadzieścia plus dziesięć, czyli trzydzieści. trzydzieści plus sto jeszcze. Dobra, będzie dużo. Nie, to będzie.
Fajerka. O, dropnęły coś, ale malutko.
Dobra.
Dobra, kolejne piglinki, śmiało wbijać.
Chyba jeszcze żelazo.
Po niecałych pięciu minutach udało mi się uzyskać odpowiednią ilość pereł, więc wróciłem do Overworlda.
Osiem. Jest! Dobra, w ogóle <laughs> Kapi, zobacz, jak wyglądam. Chodź Kapi, idziemy po itemy. Ja tam miałem dla ciebie całego seta, chodź. Już pamiętam, jak to się szło. Gdzieś tutaj, plus minus i teraz szukaj na F pięć, szukaj na F pięć takiej dziury. Gdzieś tutaj plus minus. Dexsi, jak tam ci idzie życie?
Bardzo przyjemnie.
I właśnie to już nie ten czas, w którym on wyszedł z Netheru?
Nie.
Jest Dexsi! Nie ma go w netherze. Dobra, ja craftuję coś dwa łóżka, nie? Tak na wszelki. I to oczywiście go rozwalimy na raz, nie? Ale tak na wszelki.
Jak tam u was, panowie?
Fajnie.
Bardzo dobrze, stary. Rozwalę ci w trzy sekundy. Jestem, chłopie, cały netherite'owy.
Ja jestem cały deksowy.
Mhm.
Najlepsze jest to, że to nawet nie jest żart, serio, jestem cały deksowy.
Pewnie tak.
Czy tego nie minąłem? Nie, no jak ja to chyba minąłem. No mi... Jakim cudem?
Jak chcesz, to mogę ci dać jedną rzecz.
Co?
Jestem! W ne-, wędzie jest! Patrz, mogę ci to dać.
Oj, oj.
Trzymaj. Dobra, dawajcie, dawajcie, idziemy do niego.
Nie.
Jeszcze kawałek mamy chyba.
Nie, nie mam wody. Ale to nie problem, to nie problem.
Wody? Dlaczego woda mu do endu? Ej, cofnął się!
Wszedł!
Odpalił, odpalił, odpalił. Dobra, let's go, idziemy do niego.
Błagam, żeby nie było to wysoko.
Ale to źle. Dobra, zamuruj, zamuruj, zamuruj tam.
Blisko jednak. Jestem na was.
Nie.
Co to jest za jakaś woda nad nami?
Ja zrobiłem klacza.
Dobra, okej, git. Jeszcze, jeszcze chyba. Co, jakaś woda tutaj?
Ona akurat się wylała z boku, jak kopaliście, to nie ja.
Nie wiem, w dół chyba jeszcze. Ja idę w dół jeszcze.
A woda, czekaj.
No co się...
Co to, co jest?
O!
On tu jest!
To był Dexsi?
Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest?
No, był i jest cały diamentowy.
Co idziemy? Nie, no nie jest co...
Tak!
Widzę go, widzę go, po lewo, lewo jego nick. Czekaj, skacze, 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 odsuń się.
Hmm.
To nie wszedł.
Trochę lipny. Ja nie wiem, no nie wszedł, nie wszedł, bo byłby achievement, ale ja nie wiem, czy to jeszcze...
Woda.
Na luzie.
Co jest grane?
Stracił lawę, stracił lawę, stracił lawę! Zarąbiście!
No, a ja...
Tymczasem lawa, która jest w Strongholdzie.
No, kop, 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 kop. Ja chcę w bok, ja chcę w bok.
Ała.
Jest! De, de, nie, to utopik.
Nie, giniemy.
Ale wy jesteście dzbanami.
On tu jest! Czekaj, nie hitujmy się, nie hitujcie się, nie hitujcie.
Jest.
To nie, nie, nie ma go, nie ma go chyba. Gdzie jest? Jest!
Jest, jest!
Ja pierdzielę.
Tepnął, tepnął się znowu, tepnął się znowu.
Oj, wpadłem do...
<laughs> Dobra, dobra, przechodź, przechodź grę.
Przechodzę grę!
Masz pełne jedną chociaż?
Mam wełnę, mam, mam łóżko, łóżko postawiłem.
Fuck.
A, dobra.
Panowie, wiecie, co musicie zrobić? Musicie mi pomóc.
Jak mamy ci pomóc?
To chodźcie tu po prostu.
No nie, no przecież nie ma jeszcze Dexiego w tym.
Jest już!
Gdzie?
<laughs>
A, no to...
Ja pierdzie... Ma ktoś z was dwie wody? Ej, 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 dobra.
No dawaj, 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 dawaj.
What?
Kapi, ty nie masz spawn pointa, prawda?
Mam.
Ta.
Kapi!
Dawaj, dawaj, dawaj. Dostał! Dawaj! Dostał!
Super.
Knokam, knokam.
Dostał! Dostał!
Dawaj, dawaj, on ma... Dobra, tepnął się, tepnął się.
Perę rzucił.
Na luzie, na luzie. Nie, nie bij, nie bij, nie bij. Dobra, wyjmuj łuk, wyjmuj łuk któryś.
Gdzie on jest? Tam jest.
O nie, pomóż, pomóż ktoś, pomóż ktoś.
Nie.
Dobra.
Kurde.
Czuję. Plecy!
Pomóż Dexsi, Dexsi!
Idę, idę.
Idę.
Nie, umieram.
No, jesteś na strzała, jesteś na strzała.
Umieram, umieram!
Nie! Dobrze! Dostał!
<laughs> Ale dziecko, ale dziecko porobię.
Goni cię dalej.
Tak!
Tepnął się. Zero, zero jedzenia, zero jedzenia mam.
Jest u niego, jest u niego.
Na mnie, na mnie!
Tak, tak!
Dobra, Enderman, Enderman mnie zabił, Enderman mnie zabił. Nie, no a tak zarąbiście.
Ty już tu jesteś? Nie dam ci, kobłęby mi się przydadzą, wszystko mi się tu przyda. Jedzenie, je...
Dawaj, dawaj, ktoś pomóż, błagam!
Dawaj, dawaj go!
Dawaj, dawaj, zarąbiście, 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 ja, ja biorę itemy, biorę, mam trochę itemów.
Masz, masz, masz.
Siekierę potrzebuję, siekierę potrzebuję, siekierę potrzebuję, najważniejsza siekiera.
Ej.
Kobłębów nie mam, nie? Kobłębów nie mam.
Zgadnij, kto ma.
No, wzi wziął ten. On, ja miałem bardzo dużo, ja miałem z piętnaście kobłębów.
Postaw, ktoś, postaw ktoś wodę, postaw ktoś wodę.
Je... O, to.
Nie mam, nie mam. Tylko tak, żebyś nie, nie ten itemów nie stracił, nie? Ale koza, nie wiem, kurde, tylko szkoda, bo tak blisko było. Tylko gdyby nie ten Enderman, przypadkiem na niego spojrzałem, jakbym na, nie, nie on, to chłopie...
Dobra.
Jest Dexsi!
Nie, nie.
Gdzie? Widzę go.
Goni mnie, goni mnie.
Nie!
Nie! Ej, smok
Nie!
Zabił mnie, zabił mnie.
wybił, smok wybił!
Mnie też.
A mnie smok wybił, ale zrobiłem klacza. On
Pali te itemy.
Spalił, spalił itemy, spalił itemy.
pa pali twoje itemy.
Ja nie, ja nie wiem, jak na górę mam wejść. Nie wiem, mnie się wydaje, że most trzeba tutaj zbudować.
Nie, weź tą wodę, chodź, chodź, chodź. Spadnij wodą i chodź, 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 śmieszny.
No, okej, dobra, tak też można.
Kurde, łódkę.
Nie mam, nie mam łódki.
Ja mam łódkę.
Tu dawaj te.
Masz, masz, masz łódkę, masz łódkę za tobą, chodź. I mam plan, za zabij mnie jeszcze raz, zabij mnie jeszcze raz i nie podnoś itemów.
Ale jak ty, ty tu chcesz później przyjść?
Czekaj, wylej mi wodę potem.
No jak ja, ja idę...
Wlej, wylej mu, wylej mu. Musisz mu wylać.
Śmieszny, nie możesz zginąć teraz.
No ja, ja nie ginę, ja nie ginę. Luźno, stary, luźna guma. Tylko kurde lipa, bo...
Mam wszystkie wasze itemy, nie? <laughs> Znaczy nie, w sumie, co ja gadam?
Znaczy no moje, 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 moje.
No, tylko twoje już. Ale za daleko w przyszłość odbiegam.
Poczułeś.
Ale to ci powiedziałem, nieśmieszny, nie możesz zginąć. Masz wodę moją? A tam jest, dobra.
Mnie goni, dexsi mnie goni. No dawaj, dexsi jak.
Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Deksiak. Środek. Jest za tobą, kapi!
Nie, nie, nie mam tarczy.
Dostał! Dostał! Dobrze!
O!
On ma dwa H P, on ma dwa H P.
Nie!
Znik.
Nie!
Utopik, co ty zrobiłeś?
Powiedziałem ci, że nie możesz zginąć. Pomóż, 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 proszę.
No to chodź tu, trzymajmy się razem. Wali bomby do mnie. Utopik, no chodź tu!
Ja jestem, ja jestem, on, on przed chwilą kryształ zniszczył. Plecy mnie goni ten, Enderman.
Mnie też!
Masz moją tarczę, ja zginę.
Gdzie ty jesteś?
Po prawej stronie, po prawej stronie.
Gdzie cię nie widzę?
Zginąłem.
No to pograłem.
Sam zostałeś, sam zostałeś.
Aaa!
Chodź tu! Siema!
Nie!
No nie! Tak! Tak! Jeden, jeden.
Nie, spawna mamy na spawnie. No to super.
Wiedziałem, że ty nie masz spawna, bo wszedłeś od razu.
Że na spawn, na spawn.
My też nie mamy, my też mamy, nie mamy, ty już wygrałeś.
A, bo ty wziąłeś łóżko!
Też, no, bo jeden debil, jeden debil rozwalił, no.
Ja, Utopik, ty jesteś takim tuchedem.
Jakim tu headem? Przecież jak to by wyszło, to już by było po, po G G by było.
Ale to było tak ryzykowne. To co, panowie? Jeden, jeden.